Szanowni Państwo, tak zawsze było. Nasze programy, te poważne i później realizowane programy powstawały po długiej rozmowie z Polakami prowadzonej w różnych okolicznościach. Różne mieliśmy możliwości, ale ta rozmowa była zawsze. Ci eksperci, którymi są zwykli Polacy ze swoimi potrzebami, ze swoimi różnego rodzaju także obawami, często nawet frustracjami, to są ci, którzy przekazują nam tą prawdziwą wiedzę o potrzebach naszego narodu, naszego społeczeństwa. To są ci, których poglądami, potrzebami musimy się kierować. My musimy tylko wiedzieć, jak to zrobić, jak to uporządkować, jak zmienić to w coś, co jest później do wykonania i jest wykonalne. I to, co czyniliśmy w ciągu ostatnich 8 lat, a także w ciągu tych 2 lat, w latach 2005-2007, pokazywało, że takie programy można przygotować na podstawie tych rozmów i można je realizować. Można z dużym sukcesem, chociaż jak to zwykle w życiu bywa, a szczególnie w życiu społecznym, nie stuprocentowym, ale powtarzam, dużym, wprowadzać je w życie i zmieniać Polskę. Mogę uczciwie powiedzieć, że po roku 2015 to już była taka zmiana, że ten realny ustrój gospodarczo-społeczny Polski w ciągu tych lat się zmienił. Mechanizm eksploatacji wielkiej części społeczeństwa i przejmowania w sposób całkowicie nieuprawniony dóbr przez inną, dużo mniejszą część społeczeństwa, część uprzywilejowaną, został może nie do końca jeszcze zlikwidowany, ale w każdym razie radykalnie ograniczony. I będziemy w tym kierunku iść w dalszym ciągu, ale czasy się zmieniły. Polska jest dzisiaj inna, lepsza niż była prawie już 8 lat temu. Inne są też potrzeby, inne są ambicje. Powstały też nowe problemy, w tym te najtrudniejsze, jak kryzys ekonomiczny, który przejawia się z punktu widzenia obywateli przede wszystkim w inflacji, no i jak wojna, to największe z wyzwań. I na te wszystkie wyzwania właśnie musimy odpowiedzieć. Ale po solidnej, nie krótkiej, chociaż oczywiście też nie nadmiernie długiej rozmowie. To będzie tysiące spotkań, bo ci, którzy tutaj stoją z panem premierem na czele, To tylko stosunkowo niewielka część naszej drużyny. Ta drużyna to będą w gruncie rzeczy wszyscy nasi parlamentarzyści. Tych rozmów będzie tysiące. Rozpoczynamy tą drogę i później nastąpi ten moment pracy, pewnie w tym porządku, który zwykle miał miejsce, ale nie będę go tutaj bliżej opisywał. No i wreszcie będziemy przedstawiać nasze wnioski, ale wnioski, które będą się wywodziły z oceny potrzeb, z tego wszystkiego, co usłyszeliśmy i co dominowało, co pokazywało te główne trendy w społecznym myśleniu i główne elementy odnoszące się do tego, co musi być jeszcze w Polsce załatwione. Żeby Polska była silniejsza, żeby była bezpieczna i żeby Polska była krajem, który realizuje to, co wielu ludziom w Europie wydawało się niemożliwe. To znaczy, żebyśmy stali się państwem, w którym rodzinom żyje się nie gorzej, a często lepiej nawet od tych starych, zachodnich, bogatych demokracji. Niektórzy już przed tym właśnie na Zachodzie ostrzegają, mówią o tym ze zdumieniem, nawet z rodzajem oburzenia. My chcemy, żeby byli oburzeni, chociaż jesteśmy do nich pozytywnie nastawieni, bo Polska jest przyszłością. Przyszłość to Polska. Dziękuję.